30 sierpnia. Co my tu mamy? O, 30 sierpnia i karta głupca. No, tak, wakacje się kończą, a tarot Państwa namawia do tego, żeby ruszać przed siebie <laughs> w nieznane. No ale nie wszyscy mają za sobą urlopy, więc być może. To jest karta, która mówi tak. Po pierwsze, to, co cię spotka, czego nie znasz, czego nie rozumiesz, czego nie czujesz, powinieneś bardzo dokładnie ocenić. Nie rzucaj się na oślep w coś, co jest dla ciebie nie do końca zrozumiałe. To jest również karta, która przestrzega przed towarzystwem ludzi, którzy zachowują się w sposób nieodpowiedzialny. Ja wiem, że to może się wydawać truizmem, ale jednak czasami dozwalamy komuś w naszej obecności na tego typu zachowanie. Karta, która grozi Państwu wtedy jakimś uszczerbkiem, nawet na zdrowiu. Ale i również to jest karta, która mówi tak, jeżeli dzisiaj w końcu masz czas na to, żeby usiąść i powiedzieć sobie, a co tam? Teraz jest moje życie i mój czas i zaplanować cokolwiek, nawet najbardziej odlecianego. Świetny czas. Na pewno to, co Państwo zaplanują, w sensie takim od razu wchodzę w to. Sprawi Państwu ogromną frajdę. Dobrawróżba.pl. Polecamy się.